Jak sami podkreślają, wszyscy pracują za darmo. Na Opolszczyźnie udaje im się dotrzeć do kilkunastu dzieci rocznie. Nie ukrywają, potrzeby są większe. Żeby je spełnić, wystarczy chęć pomagania i sporo wolnego czasu. Wojciech Bularz.
Tu potrzeby są palące, tu trzeba strażaków.
Trzeba być zabezpieczonym, przygotowanym na każdą sytuację.
I tu do akcji wkraczają ochotnicy z Wrzosek.
Znamy powody, dlaczego Zuzia jest chora, bo jest chora na białaczkę, jest mała, ma szczytne marzenie, które może jej pomóc w walce z chorobą, dlatego chcemy jak najmocniej pomóc.
Mama Zuzi nie chce udostępniać wizerunku dziewczynki. O małej wiadomo tylko tyle, że ma 4 lata, a jej marzeniem jest własny plac zabaw. To właśnie na ten cel zbierali dziś pieniądze wolontariusze Fundacji Mam Marzenie.
Chcemy, żeby dzieci na chwilę zapomniały o swojej chorobie i mogły uciec w świat fantazji, marzeń, kolorów.
Tych kolorów dziś nie zabrakło. Fundacja polega wyłącznie na wolontariuszach, więc każdy ze zbierających fundusze robił to w ramach swojego czasu wolnego.
Każdy by chciał, żeby ktoś mu pomógł, że akurat niektórym tak się życie potoczyło, że są chore, a w taki sposób możemy im pomóc, no to nie widzę u siebie problemu.
Fundacja ma na koncie ponad 6,5 tysiąca spełnionych dziecięcych marzeń. Na Opolszczyźnie co roku kilkanaście. Byłoby więcej, gdyby w akcję włączali się kolejni wolontariusze. Brak ludzi to główna bolączka fundacji.
Potrzebujemy ludzi, żeby poznawać te dzieci, ich marzenia, żeby szukać sponsorów, żeby wspólnie móc ten oddział tutaj prowadzić. Nasz oddział jest bardzo skromny, liczy paręnaście osób.
A każda nowa para rąk na pokładzie to szansa, że kolejne ciężko chore dziecko doczeka się spełnienia swojego marzenia. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.